Zacznij w Tadasanie. Nogi rozstaw na szerokość bioder, a dłonie opuść po bokach ciała. Weź wdech. Z wydechem skłoń się do wyprostowanych nóg i przeskocz do psa z głową w dole. Weź głęboki wdech. Z wydechem zegnij nogi w kolanie, wejdź do pozycji stołu. Zrób kilka cykli krowiego i kociego grzbietu, z wdechem unosząc klatkę piersiową w górę, a z wydechem zaokrąglając kręgosłup. Połącz ruch z oddechem i oddychaj we własnym tempie. Z wydechem koci grzbiet, z wdechem krowi grzbiet. Jeżeli chcesz, możesz przyspieszyć lub spowolnić. Zobacz, jak czujesz się w ciele. Powoli wróć do centrum. Weź wdech. Z wydechem przejdź kolanami bliżej dłoni i usiądź w virasanie. Opuść biodra, wyprostuj plecy. Weź wdech. Z wydechem odłóż obie dłonie za plecami. Otwórz klatkę piersiową i unieś miednicę w górę. Opuść głowę. Weź głęboki wdech. Wydłuż brzuch, wydłuż klatkę piersiową, wydłuż szyję. Oddychaj spokojnie i miarowo. Z kolejnym wydechem wracając miednicą do centrum. Weź wdech, virasana. Zrób wydech, wdech. Usiądź na dłoniach.